Najbardziej korzystna byłaby budowa ciała antylopowatych, choć formy koziorożcowate wykazują zapewne lepszą nośność.
Bardzo szybko się uczysz.
Doktor Sobek. W trakcie analizy porównawczej morfologii różnych grup ssaków zgromadziłam bogate dane na temat wymierania czwartorzędowego.
Tak? I jakie są wnioski? Gaja?
Z punktu widzenia logiki to wymieranie miało przyczyny naturalne.
A jednak.
Jednak całkowite wyginięcie megafauny jest bardzo smutne. Wszystkie te gatunki odeszły na zawsze, co wywołuje u mnie żal. To trudno dokładnie opisać. Czy mam awarię?
Ach, nie, nie, nie masz. To dobrze. Bardzo dobrze.
Najbardziej korzystna byłaby budowa ciała antylopowatych, choć formy koziorożcowate wykazują zapewne lepszą nośność.
Bardzo szybko się uczysz.
Doktor Sobek. W trakcie analizy porównawczej morfologii różnych grup ssaków zgromadziłam bogate dane na temat wymierania czwartorzędowego.
Tak? I jakie są wnioski? Gaja?
Z punktu widzenia logiki to wymieranie miało przyczyny naturalne.
A jednak.
Jednak całkowite wyginięcie megafauny jest bardzo smutne. Wszystkie te gatunki odeszły na zawsze, co wywołuje u mnie żal. To trudno dokładnie opisać. Czy mam awarię?
Ach, nie, nie, nie masz. To dobrze. Bardzo dobrze.